Przypomnijmy, że prezes Stowarzyszenia Po prostu Żyj oraz pomysłodawczyni Powiatowego Dnia Walki z Rakiem zdobyła pierwsze miejsce w konkursie Lady D, czyli Lady Disabled, Dama Niepełnosprawna. Elżbieta Caban tytuł Lady D dwa tysiące piętnaście otrzymała w kategorii Życie Społeczne i nie ukrywa, że było to dla niej kompletnym, lecz bardzo miłym zaskoczeniem.
Do konkursu zostałam zgłoszona przez Starostwo Powiatowe, przez pana starostę Andrzeja Stępnia. Mnie i jeszcze jedną kandydatkę zgłoszono i koleżanka, która wysyłała, mówiła, że no w ostatnim dniu zdążyła to wysłać. Nie liczyłam na to, że gdzieś tam zostanę zakwalifikowana. Może przez to, że no nigdy w życiu nie otrzymałam żadnej nagrody. Zawsze konkursy były dla mnie... No, nie brałam udziału po prostu w żadnych konkursach. Jeżeli już, to z drugiej strony jako organizator czy współorganizator. Ja nie wierzyłam, że, że po prostu zostanę, że zdobędę pierwsze miejsce. W ogóle nie, nie, nie liczyłam na to, że, że w ogóle jakieś wyróżnienie zdobędę. Pojechałam na, na tą galę i spóźniłam się, bo przez Łódź przejechać to, to, to dosyć trudno. Wpadłam tam na, na salę. Zapytałam organizatorów, gdzie jest jakaś lista, gdzie mam się podpisać. Powiedziano mi, że mam iść z tyłu za kulisy. No i tam przed moją kategorią były jeszcze trzy inne. I tam dopiero sobie uświadomiłam, że zdobyłam jakieś, jakieś miejsce.
Gala wręczenia nagród odbyła się dziewiętnastego maja w Teatrze Muzycznym w Łodzi. Sam konkurs organizowany jest od dwa tysiące drugiego roku przez Parlamentarny Zespół do Spraw Osób Niepełnosprawnych oraz Parlamentarną Grupę Kobiet. Jego celem było w szczególności uhonorowanie niepełnosprawnych kobiet zamieszkałych na stałe na terenie województwa łódzkiego, wnoszących istotny wkład w różne dziedziny życia społecznego oraz promowanie ich postaw.
Ta nagroda jest dla mnie wielkim wyróżnieniem. Jest to imienna nagroda dla mnie, może nie bezpośrednio imienna, ale ta nagroda jest też kierowana do tych wszystkich osób, które gdzieś tam w życiu pomogły, przyczyniły się do organizacji wielu różnych imprez. Tu właśnie mam na myśli też członków stowarzyszenia, ponieważ to, jak pan powiedział, są panie i są panowie. Jest to stowarzyszenie osób z problemem choroby nowotworowej. Są to osoby po różnych nowotworach. I może tego nie widać, ale mówię, no, w stowarzyszeniu dzielimy się różnymi zadaniami i każdy ma jakąś tam przydzieloną swoją działkę i każdy realizuje swoje rzeczy. Także Nie wszystko robię sama, żeby, żeby tu było jasne.
Pani Elżbieta do nagrody podchodzi z umiarkowanym optymizmem. Wyróżnienie cieszy, ale przed nią kolejne wyzwania, między innymi te związane z organizacją kolejnej edycji Powiatowego Dnia Walki z Rakiem. W tym roku sympozjum poświęcone będzie rakowi piersi.
Co roku mamy tak na przemian. Była białaczka, tak jak już mówiliśmy kiedyś, była, był rak prostaty, był rak narządu rodnego, w ubiegłym roku rak jelita grubego, no i w tym roku rak piersi. Już dzisiaj tutaj z tego miejsca pragnę zaprosić mieszkan- mieszkanki i mieszkańców powiatu wieluńskiego na sympozjum, które będzie się odbywało w Wieluniu. Myślę, że będzie wiele ciekawych nowych rzeczy powiedziane na temat choroby, na temat raka piersi. Będą światowej sławy lekarze.
I na razie tyle. Po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia w programie Cała rozmowa z Lady D, czyli Elżbietą Caban. Zapraszamy.